Nie, nie porzuciłem zbierania puszek, ani kanału OzO. I chociaż nie podołałem wyzwaniu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to wracam na puszkowe szlaki z jeszcze większą motywacją. No to słowem wyjaśnienia. Moje wyzwanie, czy dziesięć tysięcy z puszek ukręci, niestety spełzło na niepowodzeniu. No niestety, czas nie pozwolił, żeby je kontynuować. I tu się przyznaję, może zbyt pochopnie do tego wyzwania podszedłem. Nie spodziewałem się, że, chociaż mogłem to przemyśleć, <laughs> ale nie spodziewałem się właśnie, że no, obowiązki zawodowe związane z moim mm, głównym zawodem nie pozwolą na, na kontynuowanie, na doprowadzenie go do końca. Znaczy <laughs> doprowadzić do końca je doprowadzę, ale no na pewno nie z sukcesem. Chociaż wydaje mi się, że szansa była, gdyby właśnie dysponować większą ilością czasu. I to wszystko, co mogę powiedzieć. Nie dałem rady? Nie dałem. I się do tego z pełną odpowiedzialnością przyznaję. No ale słuchajcie, przecież to nie koniec świata. A jak wiecie, a może nie wiecie, a jeśli nie wiecie, nie śledzicie mojego głównego kanału Osadnik z odzysku, to pewnie nie wiecie, że właśnie zrezygnowałem z etatu, z pracy na etat, dokładnie na pół etatu, bo pracowałem normalnie w poradni przez cztery godziny dziennie, no ale ogólnie pięć godzin mi zabierała ta praca z dojazdem, powrotem i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie rezygnuję z takiej pracy i idę po prostu na swoje. No ale o tym więcej no, możecie usłyszeć na kanale właśnie moim głównym Osadnik z odzysku. No ale reasumując, no po prostu nie będę już uwiązany pracą etatową. Dlatego też postanowiłem, a nawet nie postanowiłem, tylko zawsze to z tyłu głowy miałem, że chciałbym ten kanał właśnie OzO Puszka Invest prowadzić dalej, bo zbieranie puszek, no <laughs> jeśli można to tak powiedzieć, sprawia mi dużo przyjemności. Przede wszystkim taką, że to jest i spacer, i ruch, i przebywanie na świeżym powietrzu, no i można powiedzieć same plusy. No a do tego trochę posprzątania w środowisku, no i zebrania surowca wtórnego. Dodatkowo motywuje mnie system kaucyjny, który chciałbym sprawdzić, przetestować.
właśnie na tych surowcach, które znajdę. E, no tak jak widzicie, przyglądam się tym puszkom, czy gdzieś nie widać tutaj tego mm, znaczka kaucja, no ale jak do tej pory jeszcze nie udało mi się trafić. No i przy zbieraniu będę zwracał na to uwagę, żeby te puszki, które taki znak mają, zwracać za te pięćdziesiąt groszy. Zobaczymy, jak to działa. No i dobra, idąc dalej, no nazwa <laughs> kanału wskazuje, że jest to puszka Invest, więc będę się starał te środki ze zbierania puszek i ich późniejszej sprzedaży na coś inwestycyjnego przeznaczyć, ale już nie czy jakieś aktywa takie, no jakby to nazwać, ryzykowne, czy nieryzykowne, czy takie może jeszcze o szerszej grupie odbiorców nieznane, ale coś wymyślę. A tymczasem sprawdzam te małe puszki po Coca-Coli, ale tutaj jeszcze żadnego znaczka nie ma. No kurczę, jeszcze nie trafiłem. Muszę wam powiedzieć, że jeszcze e, takowej puszki czy butelki <laughs> nie trafiłem, bo chętnie bym te butelkomaty przetestował. A już nawet nie chodzi o butelkomaty, tylko o zwrot właśnie tej kaucji przy kasie w gotówce, bo na tym najbardziej mi zależy. No dobra, lecę moją stałą ścieżką, na której dawno nie byłem, jak widać, i konkurencji w tym nie mam u siebie. I zobaczymy, co się uda dzisiaj zbierać. I na pewno zrobię podsumowanie dotychczasowych zbiorów, które mam zgromadzone. I podsumuję też, może w następnym odcinku, kwotę, jaką udało mi się zebrać przez ten czas, przez ten praktycznie cały rok, bo mamy już początek grudnia, a na początku grudnia to wyzwanie zaczynałem. No dobra, nie odcinam tego jakoś grubą krechą i chcę o tym zapomnieć, absolutnie, bo to kolejne jakieś tam doświadczenie i kolejny trop, można powiedzieć, jak z tym wszystkim działać. <laughs> No i powiem wam, że moje stare miejscówki nie zawodzą. Jest sporo towaru, sporo surowca. Sprawdzam pobieżnie te puszki, ale niestety kaucyjnych jeszcze nie widać. No nic, pójdą jako surowiec wtórny do huty. Widzieliście na początku parę, parę worków, parę, trzy i trochę w skrzynce. Mam tam surowca zebranego. W sobotę chcę się wybrać, to wszystko sprzedać i podsumować to, ile udało się zebrać w tym wyzwaniu.
Chociaż, no tak jak wam już powiedziałem, że nie do końca udane. A tu co mamy? A to jakaś rurka. Dobra, tu jeszcze chyba widziałem coś na dole, ale to chyba jest coś plastikowego. Dobra, lecę na drugą stronę, wejdę pod wiadukt. Tam zobaczymy, bo też powinno być sporo towaru. A tu śniegi teraz potopniały, to w tych trawach puszki się pojawiają. Spokojnie, jedna trzecia torby już jest. No i tak, plan mam taki, by wykorzystać każdą wolną chwilę, która nadejdzie dokładnie od lutego, bo od lutego będę już po okresie wypowiedzenia i będę miał sporo więcej czasu na to, żeby właśnie za tymi puchami polatać. No i tak mi się w głowie rysuje taki plan na te puszki. No i drobny złomik oczywiście, który się znajdzie gdzieś tam w krzakach. Oczywiście butelki zwrotne też. A tych butelek zwrotnych też jestem bardzo, bardzo ciekawy. Bo tak jak możecie widać na, widzieć na innych kanałach, że te butelkomaty średnio sobie z tymi butelkami póki co oczywiście radzą. Zobaczymy, jak to będzie dalej się rozwijało. No ale tak jak kiedyś już wam powiedziałem w którymś z odcinków na samym początku, że z tym kaucyjnym systemem to wcale tak kolorowo nie będzie. No i zanosi się, że faktycznie tak będzie. Kolejna Coca-Cola, spójrzmy na nią z bliska dookoła. No niestety, też jeszcze nie kaucyjna. Lecimy na drugą stronę. Wbijam pod wiadukt. I dzisiaj taka krótka puszkowa trasa, żeby właśnie troszkę się poruszać, zebrać surowca, no i trochę się no, usprawiedliwić przed wami. Ale tak jak zaznaczyłem na początku, że nie porzucam zbierania puszek, nie porzucam kanału, a wręcz odwrotnie, z jeszcze większą motywacją będę działał w tym temacie. A co przyniesie przyszłość, no to zobaczymy. Ale w głowie mam sporo ciekawych planów i mam nadzieję o ten złomik, który miałem kiedyś zabrać, pamiętacie, nie? Tam widzę w tych krzaczorach puchę. Czy ja do niej dojdę jakoś? No postaram się.
O, taki wielki tiger. Szkoda by było go tutaj zostawić. No to chyba jedna ze starszych puszek, bo też żadnego oznakowania nie ma. O, ale wypłynęło. Ślimaki z jesieni. Dobra, wyleciało. No, właź do środka. Dobra, przelecę te knieje i lecimy tam, w drugą stronę. No dobra, pół torby puszek i żadnej kaucyjnej póki co. No, jestem ciekawy, czy w najbliższych dniach uda mi się coś takiego znaleźć. Przeglądam też butelki plastikowe, jak jakieś takie całe leżą, no ale też nie ma żadnej kaucyjnej. No a jak się zdarzy, albo zaczną zdarzać, może tak powiem, no to tak będzie to właśnie wyglądało, bo no, co niektórzy wcześniej pisali, że jak system kaucyjny wejdzie, to już puszek na poboczach czy gdzieś tam nie uświadczymy, bo wszystkie będą wracały do obiegu poprzez butelkomaty, puszkomaty i te inne urządzenia. Bo, o właśnie jeszcze o tym wspomnę, nie we wszystkich sklepach te butelkomaty będą. Bo tak jak na przykład pisałem w net, pytałem w Netto, no to tam będzie ten system wdrażany przy kasach. Czyli będzie się podchodziło z butelkami do kas. Pani będzie to skanować normalnie na kasie, wrzucać gdzieś tam do worka, który będzie stał obok kasy. No i stamtąd będą trafiały do recyklingu, a pieniądze będą wypłacane przy kasie. No zobaczymy, też to przetestuję, tylko niech te butelki zaczną się trafiać, bo w moich terenach, no, w żadnym sklepie jeszcze nie widziałem. Ani w Dino, ani w Biedronce, ani w Lidlu ostatnio jak byłem. Także widzicie, jeszcze pewnie magazyny pełne. Dobra, zobaczymy jak będzie. Jak się trafi, a to będziemy działać w tym temacie. A tutaj jaki syfilis. Oczywiście jestem w okolicach swojego przystanku P K P. O, jakaś świeżynka, sprawdźmy. No, oznakowania brak. Także jeszcze nie ma. Dobra, wrócisz do huty w standardowy sposób. O, jest następna. Ta jakaś inna. Emil. Emil też nie ma kaucji w sobie. A ten? Sandra? Też nie kaucyjna. No dobra. To lecimy dalej. Systemy kaucyjne. A zobaczcie, jak wyglądają parkingi przy takich stacjach P K P. I zapewne nie tylko u mnie. Proszę bardzo. A sprzątany tu jest raz na wiosnę i drugi raz na wiosnę. Czyli dwa razy w roku.
Dobra, i tigerek. Okej, to lecimy. A jeszcze, żeby tradycji stało się zadość, to podjechałem na drugą stronę wiaduktu i może dopełnię tę torbę. Bo zobaczcie, jest praktycznie cała, a po drodze jeszcze garnek wpadł. Bez ucha jednego. To pójdzie jako złomik. Lecę, zobaczę tutaj. I już pierwsze znajdy widzę. No, nie było mnie długo, chyba ze trzy miesiące na moich takich tych lokalnych ścieżkach puszkowych. Ale jak widać, co już mówiłem też, że chyba konkurencji nie mam. Bo zobaczcie, puszki są, a są też i wory ze śmieciami. <laughs> Pamiętam, że tutaj przy jednym z takich worków znalazłem dwie dychy. O, jest monsterek. Ach, dajcie spokój, że to ludzie nie mogą tego wyrzucić normalnie. Tym później to ogarnę, podstawię pod kosz, jak zwykle, ale najpierw przelecę się. Przelecę się za puszkami. Zobaczymy, czy coś wpadnie, a jakże. Kolejne też bez oznaczeń. To też trzeba sprawdzić, ale oznaczenia kaucyjnego brak. Dobra, ogarniam tutaj tę miejscówkę i już chyba widzimy się w warsztacie na takim, no można powiedzieć, ogólnym podsumowaniu tego, co mi zostało, co w sobotę będę chciał wywieźć na złomowisko, bo będę jechał też ze złomem, to bym wrzucił to wszystko. No i sprawdzimy ile, ale to już po sobocie właśnie, po sprzedaży. Zobaczymy, ile udało się w tym nieudanym notabene wyzwaniu zebrać. Ale <laughs> ile by to nie było, no to i tak jest wartość dodana, bo to jednak w kieszeni zostało praktycznie żadnym nakładem sił. Dobra. Podchodzę pod górę, idę jeszcze tam i, i zobaczymy. A swoją drogą to też <laughs> od tylu miesięcy nie trzymałem chwytaka w rękach. To aż przyjemnie z nim popracować. Barowe. A właśnie, a barowe też jeszcze nie oznakowane. No, Dobra, będziemy się bacznie temu przyglądać. Ok, jestem już na bazie, zebrałem wszystkie puszki, popakowałem w wory, są trzy. No i teraz trzeba to zważyć. Pierwszy na wagę trzy kilogramy, trzy i pół powiedzmy, po pięć złotych. Tak policzę, bo tak ostatnio sprzedawałem, chociaż teraz nie wiem, po ile są puszki na złomowiskach. Zapisuję. Worek na bok. I teraz drugi. Też lekko ponad pięć kilogramów. Po pięć zapisuję. czterdzieści trzy zero dwa. Dobra. I ostatni. pięć dziewięćset. Po piątce dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć. A po zapisaniu siedemdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt siedem groszy. Tyle powinno to być warte. No ale okaże się w sobotę, bo w sobotę to wszystko wywiozę na złomowisko, sprzedam, uzupełnię swoją tablicę tam, gdzie wszystko wpisywałem, podsumuję, no i zobaczymy, jak to wyszło. Chociaż jak już wiecie, wyszło słabo, jeśli chodzi o wyzwanie. Ale tak jak powiedziałem na początku, nie porzucam zbierania puszek, nie porzucam kanału, a wręcz odwrotnie, z większą motywacją w nowym roku będę działał. W sobotę to wszystko sprzedam, podsumuję, zrobię jakiś krótki film właśnie podsumowujący, zobaczymy, jak to wyszło. No i otwieram kolejny rozdział na puszkowych szlakach. A na razie trzymajcie się, no i do zobaczenia.